Pan wójt Grzegorz Niestrój. Panie wójcie, K G W w Rzuchowie pięćdziesiąt lat świętuje. Jak wójt jako, jako, jako gospodarz tej gminy traktuje tę organizację?
Oczywiście niezmiernie się cieszę, że ten piękny jubileusz dzisiaj możemy obchodzić. Są wśród nas seniorki, są wśród nas osoby, które jeszcze zakładały to piękne koło. Cieszymy się bardzo, że bardzo aktywne koło żuchowskie dzisiaj obchodzi ten jubileusz i dla społeczności żuchowskiej, ale nie tylko, dla całej gminy to wielkie święto.
Mhm. Bo to te panie, ale nie tylko panie, panowie, patrząc na całą gminę, pielęgnują tą lokalną tradycję. To jakby to, to, to wasze dobro.
Oczywiście wśród społeczności lokalnej te K G W to jest nasze, nasze cukiereczki. My też pomagamy, staramy się, żeby nasze koła gospodyń były doposażane. Tutaj współpraca z Gminną Komisją Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, ale również środki budżetowe, granty. To na bieżąco tutaj mogą z tego korzystać.
Słyszę, że problemem są jedynie młodzi ludzie, bo no, nie do końca chcą dołączać. A czego wójt chce życzyć gospodyniom na kolejne pięćdziesiąt lat?
No myślę, że właśnie tego, żeby koła zasilały młode dziewczyny, młode panie. Jesteśmy po diagnozie w Gminnym Ośrodku Kultury i tutaj przymierzamy się do tego, żeby zaktywizować bardziej nasze panie i mamy nadzieję, że i żuchowianki, i koło gospodyń wiejskich w Rzuchowie będzie zasilane właśnie przez, przez te młodsze, młodsze panie.
Dziękuję.